Pierwszy dzień wypadu do Krynicy. Udajemy się na Radziejową z Obidzy.
Ale widok piękny.
Trochę tu nad nami pochmurno, ale nad Tatrami piękna pogoda i widok wspaniały. Zaraz tam sfilmujemy te ujęcie całych Tatr Wysokich. Zachodnie też widać gdzieś na razie między drzewami, ale za chwilę się skończy ta kępka drzew. To będzie niczym nieprzesłonięty widok na Tatry. Otóż i on. Doszliśmy do miejsca, gdzie szlak na Rogacza i na Radziejową odbija w prawo, a czerwony idzie dalej do Jaworek. Roz, strasznie rozjeżdżony ten, ta droga, wzdłuż której czerwony szlak jest prowadzony. Widocznie dużo tu jakichś offroadowców jeździ i zrobili takie kolejny, ale na szczęście my już teraz wchodzimy na normalną ścieżkę, czyli tamtą. Piwniczna. Jaworki godzina czterdzieści pięć minut stąd prosto tamtą drogą. Jesteśmy na wysokości tysiąc sto trzydzieści. Zbliżamy się do Małego Rogacza. Potem Wielki Rogacz. Tu jeszcze dyskusje trwają, czy będziemy zdobywać w drodze tam, w drodze na dół, czy w ogóle go będziemy zdobywać. No a potem już ostatnia prosta przez przełęcz Żłobki na Radziejową. Zima się taka w miarę ładna zrobiła na tym poziomie. Już nie ma tej gliny, kałuż, innego dziadostwa. Tak jak jeszcze na szlaku nad samą Obidzą, tu już się przyjemnie idzie. Szczyt Małego Rogacza zdobyty. To drzewo chyba właśnie na szczycie rośnie. Albo to coś, co zostało wycięte.
I teraz muszę się jakoś stąd wydostać. Spróbujemy przejść w kierunku Dużego Rogacza na skróty. Zobaczymy, czy się uda. Widzę, że ktoś tu już szedł przede mną, także może jest tu jakaś opcja zejścia. Zobaczymy. Się przebijać przez dość gęsty las, ale chyba tu spróbujemy w lewo. Dobra, muszę schować telefon, bo kijki się przydają w obu rękach. Gdzie my to jesteśmy? Podobno na Wielkim Rogaczu, co jest trochę kłamstwem, bo Wielki Rogacz jest tam kawałek stąd, w tym lesie. A przepraszam, to miejsce się nazywa Międzyrogacze, tysiąc sto czterdzieści pięć.
Jeszcze czterdzieści pięć minut.
Radziejowa. Gdzie tu jest mowa? A, Radziejowa, czterdzieści pięć minut, tak jest. To kawałeczek, nie? No, ale sto metrów do góry, no trochę ponad sto metrów do góry. Tu przychodzi szlak czerwony gdzieś tam właśnie z Rytra. No a my to co, idziemy zdobywać?
Idziemy na Radziejową.
A Wielkiego Rogacza olewamy?
Potem zobaczymy.
W drodze powrotnej może? Bo tu widać, że nie, tu już jest normalna ścieżka, tu, tu nie ma problemu, nie trzeba się przez las przedzierać jak na, jak na małym Rogaczu.
Dobrze, ale to już później, to na razie na...
Dobra, to idziemy na szczyt Radziejowej wpierw, a w zasadzie to wpierw będziemy schodzić z, mam nadzieję, pięknymi widokami po lewej stronie na przełęcz Żłobki. Zejście na przełęcz Żłobki, tam za niedługo będzie kawałek w dół. Tu mamy,
Proszę mnie też w tym słoneczku znać.
tu na filmie na razie będziesz w tym słoneczku, a tam piękny widok. Co my tu mamy? Zaraz spróbujemy to zbliżyć. Czyli tak, na pierwszym planie trzy korony, Nartostrada Palenica dwa, zjazd z Palenicy do Szczawnicy na dół.
A oczywiście dalej Tatry całe. Dwie choinki tu przeszkadzają. No ale widok jest spektakularny. Trzeba przyznać. Może z samej przełęczy jeszcze coś będzie widać. Albo z zejścia na przełęcz. A na razie to tyle. Teraz schodzimy na dół, a Radziejowa przed nami. Wierzchołek w chmurach, no ona jest ponad sto metrów jeszcze nad nami. Ale jest nadzieja, że te chmury się rozejdą, zanim tam dojdziemy. Przynajmniej tak przepowiednie mówią pogody. No i jeszcze raz rzut oka, teraz już na niczym nieskrępowany widok w kierunku Pienin i Tatr. Ostatnia prosta przed nami. Przełęcz Żłobki. Właściwie to ona tam była odrobinę niżej, a tu jest tablica dopiero. tysiąc sto osiem metrów nad poziomem morza, tysiąc sto sześć. No i teraz mamy tu ostatnie metry i ostatnia prosta na Radziejową, która jest gdzieś tam. Nie widać wieży, ale nie widać też już na szczęście chmur na szczycie. Tu jeszcze na długą przełęcz i przehybę jest odbicie w lewo. Wysokość około tysiąc dwieście metrów nad poziom morza. Zaraz dojdziemy do zakrętu szlaku. I już ostatnia krótka prosta na szczyt. Trochę się znowu chmury zebrały, ale mam nadzieję, że coś jednak z wieży widokowej będzie widać. Chociaż trochę się tam już, no, niebo zaciągło. Przed chwilą było piękne niebieskie, ale posiedzimy trochę na szczycie, to może się rozpogodzi znowu. To już ostatni punkt charakterystyczny na szlaku, czyli taki zakręt z drogi, która tam w prawo skręca mocno, z mojego widoku oczywiście, w drogę, którą już Prosto prowadzi na szczyt. Do szczytu zostało zresztą bardzo niewiele, jakieś dwadzieścia metrów w pionie tu już jest, przynajmniej na najbliższych, na najbliższych metrach się to mocno wypłaszcza, a potem jeszcze tam kawałek podejścia i, i powinna gdzieś tam wieża widokowa się pojawić. Widzę, że ktoś zbiega ze szczytu. No i otóż szczyt Radziejowej, Królowej Beskidu Sądeckiego przed nami. Niestety cały czas tu jakaś chmurka o ten szczyt się zahaczyła i nie chce go opuścić, ale czasu mamy sporo, poczekamy. Wieża widokowa w pełnej okazałości. Radziejowa, tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Tu zdania co do wysokości Radziejowej są podzielone chyba, bo gdzieś na innych mapach widywałem tysiąc dwieście sześćdziesiąt sześć, ale pewnie skoro napisali, to wiedzą. No i teraz zdobywam wieżę widokową na, na Radziejowej. Zaraz się okaże, czy te chmury wydaje się jakby się przerzedzały. Może coś jednak będzie widać. Chociaż chyba niestety niewiele.
No nic, trzeba chwilę poczekać. Może się rzeczywiście jeszcze rozpogodzi. Zjemy coś, najwyżej wejdę tu drugi raz. Bo chwilowo, no, nie jest to mleko, ale trudno to też nazwać jakąś wspaniałą widocznością. Gdzieś tam Tatry się pojawiają, ale niestety no nie widać ich nawet w pięciu procentach tak dobrze jak tam z przełęczy Żłobki. Pojawił się widok na ciąg dalszy pasma Beskidu Sądeckiego, tam wieża na Przehybie. No ale reszta nie powala z nóg. Tu gdzieś w kierunku Beskidu Wyspowego coś się tam otwiera, ale niewiele. I znowu się jakieś chmury zbierają. I znowu Przehybę nie widać. Ani Tatr, ani Pienin. No niestety, schodzę na dół. Schodzimy z Radziejowej. Zeszliśmy już poniżej chmury, która gdzieś tam na szczycie osiadła i nie chce się ruszyć. Chyba że już się ruszyła i jak za chwilę przejdziemy na przełęcz i będziemy wchodzić na Rogacza, którego tam przed nami widać. Przed chwilą było, może za chwilę będzie widać tam drogę powrotną. O, tam otóż i on przed nami. Słoneczko również przed nami. Tu praktycznie można by się rozłożyć na leżaku i poopalać. A szczytu chyba stąd nie widać, bo to nie jest, o Boże. No musimy jeszcze kawałek zejść, żeby to ocenić. <laughs> Mamy widok w kierunku Jaworzyny Krynickiej. Niestety ze szczytu nie było dane tego zobaczyć. Wierchomla, ośrodek narciarski i Jaworzyna. I Pusta Wielka, pierwsza z prawej. Teraz widać rękawiczka. Podchodzimy pod Rogacza Wielkiego, to znaczy na razie szlakiem, ale zaraz odbijemy kawałek od tego szlaku, żeby wejść na szczyt. Gdzieś tam się mieści ten szczyt. Tu jeszcze widok na Radziejową, ale nadal nie widać wieży, chociaż nie jestem tak na sto procent pewny, czy nie widać jej dlatego, że jest w chmurach, czy nie widać dlatego, że po prostu nie widać. Ale wydaje mi się, że powinno by ją było widać, gdyby nie te chmury nad szczytem. No zobaczymy, jeszcze jest parę metrów do podejścia, może akurat z tego najwyższego punktu da się to jakoś tam potwierdzić. A jednak widać dach wieży, czyli ludzie, którzy teraz tam weszli, mają prawdopodobnie lepszy widok niż my. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. No oczywiście Pieniny widać w pełnej okazałości, ale Tatry już trochę gorzej niż, niż to rano było. No, z tych punktów na pierwszym planie to jak najbardziej nadal nartostrada do Szczawnicy, Spalenicy, z Szafranówki właściwie. No i na prawo od niej Pieniny właściwe z trzema koronami. A teraz idziemy zdobyć jeszcze Rogacza Wielkiego. Jesteśmy znowu na przełęczy między Rohaczami. Nie. No nie wiem, no z dwieście metrów. Kawałek, no z pięć minut. Idziemy na Rogacza Wielkiego, należącego do korony Beskidu Sądeckiego. W związku z tym trzeba go zdobyć. Rogacza Małego już zdobywałem w drodze tam.
Czyli będzie komplet. Nie jest to szczyt wybitnie widokowy, ale jakieś tam krótkie ujęcie ze szczytu zrobię. Szczyt Rogacza Wielkiego zdobyty. Trochę tu zarośnięte to coś, ale jakiś widok gdzieś tam w kierunku wschodnim jest. No to chyba muszę jeszcze podejść do tabliczki. Dobra, to momento. Muszę się jeszcze przenieść, jakoś się przebić tu przez te drzewa albo obejść to z drugiej strony. Rogacz Wielki zdobyty. Tu dowód na to. tysiąc sto osiemdziesiąt dwa metry nad poziomem morza.
A tu coś jest ten?
Razem z Asią zdobyty. I tu jeszcze widok w kierunku grupy Jaworzyny Krynickiej, Beskidu Sądeckiego. Wiosna w pełni, zero śniegu. To znaczy poza tym miejscem, w którym na przykład teraz jesteśmy. Na szczęście tu jakieś resztki zimy się ustały, a w związku z tym, że zapowiedzi są masakrycznych i tęgich mrozów i opadów śniegu, to mam nadzieję, że dosypie dużo i będzie można to rzeczywiście pozwiedzać w niedługim czasie w warunkach zimowych. A na razie kończymy relację z wyprawy na Radziejową, bo wracamy drogą podejścia i wszystko, co miało być sfilmowane, to już zostało. Nic nowego nas po drodze raczej nie spotka. Także dzięki za obejrzenie i do następnej relacji.
Premium beat dot com. Premium beat dot com.